To był maj, a w zasadzie dopiero przecież nadchodzą majowe dni pełne książkowego szaleństwa i absolutnej literackiej obfitości. Zresztą sami zobaczcie. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny, wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Skąd to szaleństwo, zapytacie? Ano dlatego, że słuchajcie, szykują się targi, wszystkie możliwe, jakie mogą być. Wirtualne, domowe, internetowe, jakie sobie wymarzycie. Wyprzedaże, rabaty, książki, książki, książki z każdej strony. Wymarzony czas dla każdego książkoholika, tym bardziej, że maj będzie pełen absolutnie fantastycznych, fenomenalnych premier z każdego możliwego gatunku. Nie bójcie jednak żaby, ja Was przeprowadzę bezpiecznie przez ten las obłąkania i pomogę wybrać największą książkową pychotę. Zapraszam w takim razie na premiery książkowe maja. Chyba jest ich dwadzieścia pięć, ale nie wiem, ja się nigdy ich nie mogę doliczyć. No ale powiedzmy, że jest ponad dwadzieścia książkowych majowych premier. I tradycyjnie, kochani, zacznijmy od wielkobukowych patronatów. To są książki, które ja już przeczytałam. Miałam taką okazję zrobić to przedpremierowo, przed kilkoma miesiącami, przed kilkoma tygodniami. To są tytuły sprawdzone, które polecam Wam z całego serducha. I zacznę od premiery jeszcze końca kwietnia, czyli od Złotego Podziału Wiesława Rybskiego od wydawnictwa Poligraf. Czyli Nell Durand powraca w jedynie sobie znanym, luksusowym stylu. Znów uwodzi w tej pełnej sensacji i klasycznego bondowskiego uroku kontynuacji serii, której akcja rozgrywa się na Dalekim Wschodzie. Dla fanów gatunku jest to absolutna pychota. A dziewiętnastego maja wyczekujemy Poszukiwaczki dzieci Rene Denfeld od wydawnictwa Papierowy Księżyc. To poruszająca serducho, wstrząsająca historia zaginionej przed laty dziewczynki i śledztwa, które doprowadzi w największą możliwą ciemność. To jest fenomenalny dreszczowiec, który nie pozostawia czytelnika obojętnym. Również dziewiętnastego maja wskakuje Będziesz tego żałować Alicji Sinickiej od wydawnictwa Kobiecego. To pierwszy tom nowej serii dreszczowców psychologicznych zatytułowanej Uwikłane, w której autorka już tak znanym właśnie sobie stylu wystawia swoje bohaterki na najgorsze możliwe próby. Rzuca je oczywiście na pastwę tych najgorszych ludzkich potworów. Alicja Sinicka znów nie zawodzi. Nie inaczej jest z Ewą Przydrygą, której Topieliska nadchodzą dziewiętnastego maja od wydawnictwa Muza. I ta opowieść od pierwszych stron mrozi nas absolutnie. Jeden telefon, który zmienia całe życie, Tragedia, z której nie sposób się otrząsnąć i tajemnica, która wciąga, no jak te tytułowe, ta topieliska. To jest również dreszczowiec psychologiczny, który zabiera czytelnika w otchłań szaleństwa. dziewiętnastego maja Wichry Camino Johna Grishama od wydawnictwa Albatros. Jest to John Grisham w cudownie książkowej odsłonie, czyli książka po części o książkach. Mamy tutaj kryminalną zagadkę pośród pustoszącego wybrzeża Florydy huraganu i mamy również sekrety i tajemnice pisarzy i zbrodnie tych, którzy pragną ich zniszczyć i ich zabić. No jak dla mnie jest to absolutna pychota i z tego co wiem jest to kontynuacja Wyspy Camino, której w sumie nie czytałam, więc no chyba nadrobię. Teraz coś mega. Krew z krwi Przemysława Piotrowskiego, premiera również dziewiętnastego maja od wydawnictwa Czarna Owca. Po brutalnej serii dreszczowców z komisarzem Igorem Brudnym w roli głównej przyszedł czas na nieco inną opowieść, ale równie bezlitosną dla czytelnika. To historia pewnego pisarza, historia zbrodni i ojcowskiej miłości, która nie zna granic. dwudziestego szóstego maja natomiast wydawnictwo Vesper zaprosi nas do domu Maynarda, Hermana Rauchera. Dom w środku lasu, oczywiście w stanie Maine, legenda o czarownicy straconej w pobliskim lesie i weteran wojny w Wietnamie, który właśnie w tym domu stoczy bitwę nie tylko z demonami stresu pourazowego. A teraz powieść japońska, na którą wielu czekało, czyli kultowa Battle Royale. Premiera również dwudziestego szóstego maja od wydawnictwa Vesper. Kto zastanawia się, skąd Suzanne Collins miała pomysł na Igrzyska Śmierci, ten odnajdzie inspirację właśnie w Battle Royale, tylko że w porównaniu, no Igrzyska Śmierci są no bardzo delikatne, o. Tak jak powiedziałam, powieść kultowa, podobnie jak i ekranizacja. I wreszcie Eksperyment Grzegorza Kopca, premiera dwudziestego szóstego maja od wydawnictwa Vesper również. Co roku w całej Europie podczas imprez literackich, konwentów i zjazdów miłośników horroru giną kolejni ludzie. Rusza śledztwo, które prowadzi parę detektywów do Francji i do pewnego miejsca, które w swoich mrokach piwnicznych skrywa tajemnicę. Tak właśnie prezentują się wielkobukowe patronaty. Mam nadzieję, że po nie sięgniecie, bo to są absolutnie fantastyczne i sprawdzone tytuły. A teraz czas na książki, inne książki, nie wielkobukowe patronaty i inne premiery, na które również warto zwrócić uwagę. Chociażby na Śpiewaczkę Macieja Klimarczyka, premiera dziewiętnastego maja od wydawnictwa literackiego. Biegły sądowy i ceniony psychiatra napisał thriller, w którym zbrodnia i zbrodniarka są bardzo dobrze znane.
Ale jak to wszystko się zaczęło? dziewiętnastego maja polujcie również na Złudzenie Nicoli Rainer od wydawnictwa W A B. Ona i on. On niestety ma żonę, no a ona chce być tylko z nim. Za wszelką cenę. Obserwuje go, marzy, aż pewnego dnia... No właśnie, i tutaj Nicola Rainer szykuje swoim czytelnikom prawdziwą niespodziankę. Absolutne szaleństwo piątego maja Krew Maxa Czornyja od wydawnictwa Filia. Tamara Haller i Eryk Deryło powracają w jednej z najbardziej emocjonalnych odsłon serii. Skąd to wiem? Ano wiem, bo już czytałam i powiem wam tak. Wow, wow, wow. Stawiam czoła potwornościom i przeszłości, od której nie ma ucieczki. Ja, słuchajcie, po zakończeniu Krwi postanowiłam, że będę teraz jak Eryk Deryło i sama będę składać te żurawie i będę czekać, czekać, czekać na kolejny tom. czwartego maja dom wydawniczy Rebis szykuje prawdziwą ucztę, czyli Henną Malowane Alki Joshi. Jest to jedna z najulubieńszych powieści Reese Witherspoon, która polecała ją w swojej właśnie klubie książki, tej aktorki Reese Witherspoon. To historia kobiety, która w Indiach walczy o swoje marzenia i przekracza kolejne, nieprzekraczalne tam granice. Szykuje się naprawdę niezwykła i bardzo inspirująca opowieść. piątego maja szykujcie się na Miasto głupców Hanny Greń od wydawnictwa Czwarta Strona. Małżeństwo, które oczekuje dziecka. Wymarzona przeprowadzka do równie wymarzonego domu. I klątwa, która podobno ciąży na tym domu, a która dotyka właśnie kobiety ciężarne i dzieci. I to jest jedna z tych opowieści, kochani, od których nie sposób się oderwać. piątego maja od wydawnictwa Muza projekt Hail Mary Andy Weira. Autor Marsjanina znów zabiera swoich czytelników w kosmos, a tam samotny astronauta musi uratować naszą planetę. Zapowiada się świetna, wciągająca, pełna emocji lektura. dziewiętnastego maja wyczekuję Cieni Paryża Pauliny Kuzawińskiej od wydawnictwa Lira. Autorka tak uwielbianej przeze mnie serii z damą powraca i tym razem snuje opowieść końca dziewiętnastego wieku o miłości, która pokona wszystko, nawet śmierć. Czuję, że wrażenia z lektury będą niezapomniane. dziewiętnastego maja wydawnictwo Mowa szykuje nam Niestamdardowych Pawła Michała Urbaniaka. Samotne, standardowe, nudne do bólu życie, które przerywa nietypowa prośba. I ciąg wydarzeń, które obnażą okrucieństwo i bezwzględność współczesnego świata. Ten autor bardzo umiejętnie potrafi pisać o uczuciach trudnych, pokazywać współczesne bolączki i niepokoje. Jestem dlatego bardzo ciekawa, co też ukaże w Niestandardowych. piątego maja szykujcie się na Pogrzebanych Grega Buchanana od wydawnictwa Wielka Litera. Małe miasteczko, niewielka społeczność i sekrety pogrzebane głęboko, a na dokładkę kwarantanna nałożona na mieszkańców która jedynie obnaży i obudzi niedopowiedzenia i skrywane sekrety. Myślę, że zapowiada się rewelacyjna i naprawdę mroczna opowieść. piątego maja cudowna niespodzianka, czyli Miasto mgły Carlosa Ruiza Zafona od wydawnictwa Muza. Co prawda ten wyjątkowy twórca, Carlos Ruiz Zafon, odszedł już z tego świata, ale jego twórczość jest nieśmiertelna, podobnie jak jego cmentarz zapomnianych książek. Ta opowieść wciąż trwa, tym razem w zbiorze opowiadań, który uzupełni tamten niezwykły cykl. piątego maja wydawnictwo poznańskie szykuje Oneiron. Jest to kolejna odsłona serii dzieł pisarzy skandynawskich, z którą nie można się pomylić i z którą nie można popełnić błędu. Każdy kolejny tytuł jest wyjątkowy, jest naprawdę doskonały. To opowieść o życiu po śmierci i o kobietach, które trafiły w zaświaty. Powiem wam, że ja już nie mogę doczekać się lektury. Remigiusz Mróz również w maju szykuje nam niespodziankę. dziewiętnastego maja nadchodzi Ekstremista od wydawnictwa Filia. Po behawioryście, po iluzjoniście czas na ekstremistę, czyli Gerard Edling powraca. A wraz z nim również jego własne demony przeszłości. Na dokładkę szykuje się jeszcze sprawa znikających nastolatków, po których zostają jedynie karty tarota. I powiem wam, że po iluzjoniście, no, oczekuję prawdziwie pysznej zagadki. dziewiętnastego maja również warto zapolować na Konkola Zośki Papużanki od wydawnictwa Marginesy. W zeszłym roku Zośka Papużanka oczarowała mnie minimalistyczną, przepięknie napisaną powieścią przez No a jak będzie z Konkolem? To już chyba nieco bardziej klasyczna opowieść o rodzinie, o wspomnieniach, o powrotach do domu. Wciąż jednak jestem niezmiennie ciekawa. A na zakończenie mam dla Was trzy premiery zagraniczne i czuję, że i Wy będziecie bardzo, bardzo czekać na te książki. czwartego maja premierę ma The Last Thing He Told Me, Laury Dave. Jest to kolejny absolutny bestseller, który wyobraźcie sobie przed premierą, bo jesteśmy przed premierą, już podbił serca chociażby właśnie aktorki Reese Witherspoon i jej klubu książki. Co więcej, ta aktorka i producentka już wykupiła prawa do tej opowieści i wraz z Julią Roberts planują serial. A o czym jest ta historia? Jest to historia kobiety, która próbuje rozwiązać zagadkę zaginięcia swojego męża. dwudziestego siódmego maja premierę ma Malibu Rising Taylor Jenkins Reid. Autorka tak uwielbianych przez Was Daisy Jones and the Six i Siedmiu Mężów Evelyn Hugo powraca, powraca z opowieścią o latach osiemdziesiątych i o pewnej imprezie, która zmieniła wszystko. To historia o pewnym rodzeństwie, o ich sekretach i dwudziestu czterech godzinach, podczas których obnażą wszystko. I wreszcie, słuchajcie, werble <laughs> dwudziestego siódmego maja The Year of the Locust Terry'ego Hayesa. Autor tak uwielbianego, sensacyjnego dreszczowca Pielgrzym kazał czekać na kontynuację swojej historii kilka dobrych lat. Ale słuchajcie, doczekaliśmy się. Jestem ogromnie ciekawa, kiedy te trzy tytuły będą miały swoje polskie premiery.
I tak to właśnie, kochani, wygląda. Ponad dwadzieścia majowych premier. Jestem ogromnie ciekawa, które z tych tytułów Was zaintrygowały, przyciągnęły Waszą uwagę, no i po które sięgniecie. Dajcie koniecznie znać, jakie Wy macie plany na maj. Pamiętajcie, że będzie to miesiąc targów, różnorodnych targów, tak jak powiedziałam, wirtualnych, domowych, internetowych. Będzie się działo właśnie jak się dzieje co roku. No w tym roku jeszcze chyba tylko w sieci, ale potem zobaczymy, jak to będzie właśnie jesienną porą. Zobaczymy. Na razie wiosenne targi internetowe. No a do tego co? Rabaty, promocje, miejcie oczy otwarte, jeżeli właśnie chcecie upolować jak najwięcej tytułów, a jeżeli chcecie polować na mniej, no to miejcie oczy zamknięte. <laughs> Nie zwracajcie uwagi na premiery, bo tych premier jest ogroma, od groma i jeszcze trochę. Ja, słuchajcie, pożeram książki, pożeram książki kompulsywnie i nie mogę przestać. Kolejne opowieści, dlatego że każda kolejna historia jest tak wyjątkowa, ja ją chcę poznać, ja chcę ją pożreć, ja chcę Wam o niej opowiedzieć, więc postaram się Wam opowiedzieć o jak największej ilości tych książek, jak się da, no i ile się da. Tak to właśnie wygląda. Życzę Wam pięknej majówki, wspaniałego majowego zaczytania. No i czekam, czekam, czekam właśnie na Wasze wybrane tytuły, a może w ogóle jakąś premierę pominęłam, na którą Wy polujecie. Również koniecznie dawajcie mi znać. No i pamiętajcie, że wpis ze wszystkimi datami premier tych książek znajdziecie również na blogu Wielkiego Buka, a link do tego wpisu w opisie pod filmem. Pamiętajcie też, żeby dać łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał ten filmik, będzie mi ogromnie miło. Dobra, już Wam nie zabieram czasu. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, jeśli lubisz ten film, pokochasz tę książkę. Oglądajcie piętnaście fantastycznych propozycji, zobaczycie sami. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!